Jak właściwie spojrzeć na tę sytuację? Piękna pocztówka z przeszłości? Nie, bo to jest coś, co ciągle żyje przecież.
No ale też przy okazji rocznica czterdziestolecie wydania pierwszej płyty Maanamu, tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty pierwszy rok, Polska w ogniu rewolucji wolności, Solidarność, powstaje właściwie, odradza się polska muzyka rockowa i to właściwie pierwsza płyta Maanamu bez tytułu to jest taka bomba rzucona w, w słuchaczy, ponieważ no, muzyka rockowa trochę w, w tym okresie nie istniała. Były takie grupy, byli artyści, ale trudno ich właściwie nazwać rockowymi, jak Czesław Niemen, czy Grechuta, czy S B B, które było takie dosyć awangardowe. Natomiast pierwsza płyta Maanamu to jest taki czysty rock, energia kory muzyków, widać wpływ muzyki punkowej i nowofalowej, więc odrodzenie się muzyki. Pierwszy zespół tego typu w Polsce, który otwiera bramy, drzwi, natychmiast po tym idzie Fala, Perfect, Lady Pank, Republika, Brygada Kryzys, ale Maanam, pierwsza płyta Maanamu była naprawdę pierwsza i trudno sobie wyobrazić tamten czas, ale to była rewolucja muzyczna, wizerunkowa i każda inna.
To były dwa tygodnie w studiu Polskiego Radia w Lublinie. Nawet znamy konkretne dni. dwudziestego piątego sierpnia, dziesiątego września, osiemdziesiąty rok. To jest niesamowite w ogóle, że to właśnie w tym czasie, kiedy w stoczni, prawda, strajk, dokładnie w tym samym momencie.
Tak.
Czy ta informacja tak przenikała do, do studia, do Lublina jakoś?
Tak, tak, no taki ferment był w, w kraju, napięcie ogromne i no, ludzie byli wspaniali jakoś, to było takie, takie wielkie święto całego kraju. Wszyscy, wszyscy byli, yy, yy, spadła ilość yy, tych przestępstw kryminalnych, jakiś tak Polacy się uszlachetnili w tym okresie. To był cudowny czas, naprawdę. Niesamowita energia i czuliśmy, że może z tego być coś wspaniałego, dobrego i no i to jest przekazane w tej muzyce, że ten utwór, <laughs> teraz, teraz tak się temu przysłuchałem, on wspaniale kołyszący jest taki. Po prostu Miles Davis powiedziałby, że to jest dużo swingu w tym, tak pięknie kołysze.
No tak.
No i świetny saksofon z Zbigniewa Namysłowskiego, muzyka jazzowego.
Namysłowskiego.
Oczywiście Marek Jackowski, świętej pamięci, cudowna gitara, Rysiek, Rysiek Olesiński, gitara solowa, Krzysztof Olesiński, gitara basowa. No i fantastyczna kora.
Paweł Markowski, perkusja. I Paweł Markowski, perkusja. E...
Tu wiesz, raz grał Paweł Markowski, a raz grał Ryszard Kupidura, który zniknął w ogóle z horyzontu.
No tak, ale to, to jest taśma, która się w ogóle zachowała, prawda? I to tak. Wspomniany Andrzej Poniatowski tę taśmę odnalazł w Lublinie, w archiwach, czyli ona sobie tam cały czas leżała, a my nieświadomi tego wszyscy byliśmy przez lata, jak to było.
Tak, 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 tak. No różne rzeczy się działy z tymi taśmami. <laughs> Mogę jako anegdotę podać, że jakiś człowiek znalazł tę taśmę też, jedną z tych taśm z tego nagrania w śmietniku i chciał mi sprzedać za gigantyczne pieniądze. <laughs>
No, tak to bywa.
No taki, taki był los po prostu. Likwidowały się te archiwa, nie wiem jakim cudem się zdarzyła w śmietniku, no ale na szczęście jeden egzemplarz był w studio, Andrzej do tego dotarł, no i mamy to, co mamy w tej chwili. Nową wersję tej w sumie prze, przełomowej płyty. Chciałbym, żeby się media szerzej zainteresowały, bo jednak no, to jest y, y, początek polskiego odrodzenia polskiej muzyki rockowej. Płyta, taki kamień mil, milowy, pierwszy Maanam.
Tym bardziej, że słuchamy dziś młodych artystów młodego pokolenia, którzy biorą na warsztat Korę.
Tak. Tak.
Ralph Kamiński, Natalia Przybysz, prawda?
Tak.
Żyje, żyje ta twórczość, żyje też ta, ta energia, prawda?
Tak. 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 Nawet dzisiaj jest koncert Bowska Kora się nazywa. Występuje Bowska, Nosowska, yy, jeszcze jakieś artystki, przepraszam, że Mela Koteluk chyba.
No w każdym razie ta energia jest, prawda?
Z repertuaru Kory dzisiaj jest koncert w Warszawie, tak. I no Ralph Kamiński, który jest świetny. Natalia Przybysz też Oko Cyklonu wzięła tekst z książki Miłość zaczyna się od miłości. Ostatnie teksty Kory i stworzyła Oko Cyklonu. Mateusz Waśkiewicz skomponował muzykę. To jest ten gitarzysta, który grał z Korą na jej solowym projekcie płyta Ping Pong. No są spektakle teatralne, no dużo się dzieje.
No tak, i to jest, ale to jest też potrzeba jakiegoś połączenia się z tą energią po prostu, skontaktowania się jakoś z tym, czym Kora była, czym był Maanam. Tak, tak, tak sobie myślę, patrząc nawet na jej zdjęcia tutaj.
No ta muzyka się nie zestarzała, tak mi się przynajmniej wydaje.
No nie zestarzała się i też będziemy mieć okazję, żeby się o tym przekonywać w przyszłym tygodniu. Powtórzę, że płyta Maanam, chociaż płyta bez tytułu równie <laughs> dobrze można powiedzieć, bo jednak bez tytułu, prawda, już tak funkcjonuje.
Tak, Kora nagrała tę płytę, to powiedziała, to teraz już mogę umierać. Wydawało się, że już właśnie osiągnęła apogeum <laughs> swojej artystycznej kariery. No, była tak szczęśliwa, prawda, bo przede wszystkim nagranie w tamtych czasach płyty to też było trudne, wszystko było w rękach państwa i nie, nie można mówić, czy ta płyta była złota, platynowa, po prostu przestano ją w pewnym momencie produkować, bo zabra, zabrakło tak zwanej czarnej masy w fabryce. <laughs>
No ale na pewno była ważna po prostu.
Ważna, bardzo ważna, tak.
Była i właściwie to mogę powiedzieć,
Ludzie stali godzinami w kolejce, żeby kupić tę płytę.
że jest ważna. Dziś możemy sobie ją zamówić chociażby w sieci. I to jest ta zmiana, ale kultura płyty winylowej też wróciła, więc świetnie, że jakoś te dwa fakty ze sobą się zbiegły. No dobrze, gramy w takim razie płytę Maanamu. Grać będziemy w przyszłym tygodniu jako naszą płytę tygodnia, bo jest pod patronatem Radia Nowy Świat. Proszę więc szukać jej właśnie z naszym logotypem. No a Kamil Sipowicz szczęśliwy biegnie dalej.
Tak, biegnę dalej, tak.
No i my też biegniemy dalej.
Biegnij razem ze mną.